Podróże, degustacje, rozmowy z przyjaciółmi z branży, a wszystko po to, aby dobór napojów w karcie był punktem wyjścia do odkrywania nowych, wyjątkowych smaków. Wine and Spirits Bar oferuje produkty starannie wyselekcjonowane, spełniające kryteria barów klasy premium.
Cześć Krzysztof, słyszałem, że masz jakiś nowy alkohol.
Gin, powąchaj.
Gin. Mocny bekonowy zapach. Coś do tego wymyślę.
Masz piętnaście minut. Widzimy się na restauracji.
Dobra. Krzysztof, dałeś mi piętnaście minut. Myślę, że będziesz zadowolony.
No, przede wszystkim pierogi, coś co wszyscy kochamy.
Polskie danie, polskie produkty, autorski przepis, delikatnie zmodyfikowany. Jestem ciekaw, czy zgadniesz, co jest głównym składnikiem tych pierogów.
Posypane boczkiem, mamy też śmietanę.
Boczek złotnicki, śmietana łagodzi ten magiczny składnik, który jest w tych pierogach.
Przypomina mi bardzo ruskie pierogi, ale zastanawia mnie słony smak sera. Bundz?
W dobrą stronę idziesz, ale to nie bundz. To jest bryndza.
To jest bryndza.
Fajne jest w tych pierogach, że tak naprawdę ser zastępuje nam y, sól. Śmietana jest tutaj elementem nie tylko dekoracyjnym, ale także musi łagodzić słony smak sera.
Myślałem, że połączę ten gin z jakimś mięsem, ale z tymi pierogami smakuje idealnie.
Ale fajnie to gra. Zapach taki bekonowy tego ginu.
Gin świetnie pasuje z tymi pierogami, a regionalizmy ukryte w środku spiszą się na medal.
I dlatego te pierogi są takie dobre.
I dlatego pasują idealnie do naszego ginu. Tomek, dobrałem ci naprawdę kontrowersyjny gin. Spisałeś się z tymi pierogami na medal.
Gin super, super połączenie. Naprawdę do tych pierogów pasuje idealnie.
Nowoczesna kuchnia polska w restauracji four.
Zapraszamy.
Zapraszamy.